Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem Hadrian Border Brewery i ich piwo na 30-lecie browaru. Jedno z sześciu. Tym razem jest to Too Uncool for School. <clears throat> Jak można być uncool for school? Ja nie wiem. Jest to kokosowy i kakaowy i kokosowy imperialny porter, 10%. Szacuneczek. Ale już więcej to nie napisali, o co tu chodzi. W składzie jest owies i słód jęczmienny. No i tyle. I mamy piękną taką <clears throat> uczoną sowę w okularach i w birecie. No, bardzo się kojarzy ze szkołą, tak? Ale jak można być uncool for school? To nie wiem. Nawet jak ktoś jest <clears throat> fajtłapą i w ogóle, to w pewnym sensie też jest cool for school. <laughs> Nieprawdaż? Nie wiem. <clears throat> No dobra. Przejdźmy do piwa, które jest bardzo ciemnobrązowe. Niewielka brązowa, jasnobrązowa piana. Tu już została tylko obrączka, ale naprawdę była niewielka nawet przy nalewaniu. Aromat jest palony. Trochę tak nawet bym powiedział, że czuć popiół. Dużo takiego jeszcze proszkowanego kakao. Trochę ciemnej czekolady. Jest lekka kwaskowość, cierpkość i kawa. Spoko. Spoko. No co prawda tego kokosa nie bardzo czuć. Ale reszta very cool, bym powiedział. Dobra, spróbujmy. Wasze zdrowie. Uuu, dobre. Jeszcze lepsze. Uuu, a teraz to już wow. Superanckie. Na początek wydaje się trochę lżejsze. Trochę takich cierpkich, kawowych. No, wiecie, jak macie kawę, no, powiedzmy jak krunung, i ona jest taka kwaskowa. Coś w tym stylu. Jest spora paloność od początku. I taka właśnie mocno palowana kawa. I czuć sporo właśnie takiego kakao proszkowanego jeszcze.
Jest ok. Później to przechodzi w taki więcej w kakao, takie mocne cappuccino. Jest więcej ciemnej czekolady. Zaczyna się troszkę takiej likierowości trochę, takiego czekoladowego likieru. No, wchodzi ten alkohol. Jest, ale jest naprawdę bardzo ładnie ułożony. On jest taki właśnie <clears throat> delikatny, likierowaty, słodki, ale też i gorzki. Słodko-gorzki taki jest. Ciemna czekolada, dużo ciemnej czekolady, no i trochę kakao. Gdzieś jakieś takie palone, może nieco nut <clears throat> ziołowych na końcu. Superancko. No i jest rozgrzewanie w przełyku. No mi się już normalnie w oczach ciepło zrobiło po tym łyku. <clears throat> Fajnie rozgrzewa. Ale alkohol naprawdę czuć minimalnie. Tak jak powiedziałem, taka likierowość jest. Nie ma żadnej takiej mocnej nuty alkoholowej jako takiej. Nie. To jest wszystko delikatne, ułożone, piękne. No i macie takie warstwy, tak jak opisałem. To się rozwija. Tu jest dynamika. No i macie wystarczającą cierpkość i takie kwaskowe, cytrynowe wręcz nutki, które podbijają pijalność. Piwo niesamowicie relaksacyjne. Nie pijcie tego w lato, gdzie jest 30 stopni na zewnątrz. Bo parę łyków i ja już jestem na czerwoniutki i tak mi gorąco, że wow. Świetne piwo. Bardzo dobre. Szkoda, że tego kokosa nie bardzo czuć. Przynajmniej ja nie czuję. Jeżeli mieliście okazję pić to piwo, chociaż ono jest takie bardziej regionalne, to napiszcie mi w komentarzu, czy czuć ten kokos, czy nie. No i jeszcze jest jedna sprawa, że oni się tam gdzieś się pomyli, albo na stronie, albo na puszce, czy to jest stout, czy to jest porter, bo na stronie mówią, że to jest stout, a na puszce, że porter. Drugie piwo z tego samego <clears throat> pakietu jest odwrotnie. Na puszce jest stout, a oni piszą, że porter. No to chyba wyślę im maila. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę, link jest w opisie. Wasze zdrowie. Cheers!